Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i ja dzisiaj przyjdę do Was z takim zwykłym vlogiem. Mamy już drugi tydzień po powrocie z ferii i powiem Wam, że miałam w planach nagrywać odcinek właśnie z tego pierwszego tygodnia, ponieważ no były walentynki, tłusty czwartek plus ten pierwszy tydzień, jakieś takie podsumowanie mogłoby wlecieć, ale no coś tam nagrywałam, ale odcinek z tego na pewno nie wyszedł, więc wleciała wtedy toaletka. No i nagrywam teraz vloga, bo prosiliście, więc nagrywamy vloga. W zasadzie mogłabym Wam pokazać, co dostałam na te walentynki, ponieważ jest tutaj właśnie parę rzeczy, więc pokazuję. A więc od mojej mamy dostałam taki piękny, romantyczny bukiet róż. Powiem Wam, że się zachwyciłam, wzruszyłam i nie wiadomo co jeszcze. Ale nie no, całkiem spoko się tutaj komponuje, więc jest mega fajnie. Moja mama bardzo dobrze zadbała o mnie w walentynki, ponieważ kupiła mi książkę Arystoteles i Dante przepadają w toni życia. I powiem Wam, że nie mogę się doczekać, aż zacznę ją czytać, ponieważ stęskniłam się za tymi bohaterami i też chciałabym sobie mniej więcej przypomnieć, co się działo w tej pierwszej części, bo czytałam już ją właśnie dawno i nie do końca pamiętam, więc będzie czytane. Mamy takiego grzybka, który zamienił się w ogóle miejscem z tym takim potworkiem z McDonalda, który wcześniej tutaj był. I wydaje mi się, że słodko się tutaj prezentuje obok tego romantycznego serduszka z napisami, nie wiem, kocham się po różnych językach, więc bardzo romantyczne. No i oprócz tego dostałam jeszcze różę, więc bardzo dziękuję osobie, która mi ją wręczyła. Jeszcze raz właśnie dziękuję. I powiem Wam, że totalnie się nie spodziewałam. Ja nie wiedziałam, co się w ogóle dzieje. No i nie wiem, jakoś tak wyszło, ale mega miło. Przepisuję aktualnie lekcję i mamy tutaj matematykę. Powiem Wam, że miałam właśnie ostatnio kartkówkę z funkcji. Tam były dwa przykłady z logarytmem i jakiś tam z potęgami. I dostałam z niej piątkę, a totalnie się tego nie spodziewałam, ponieważ właśnie tutaj mi nawet pani rozpisywała, co teoretycznie mogłoby być nieuznane, ale bardziej właśnie chodziło o sam sposób wykonywania. W każdym razie nie rozpisałam tego pierwiastka, pierwiastek 1 druga, tylko zostawiłam to pierwiastek 1 druga, bo nie wiedziałam, jak to się robi, nie umiem w pierwiastki. I tak, ale mam piątkę, więc się mega cieszę. W każdym razie idę teraz pisać tą matematykę, bo przez to, że mamy teraz te wykresy, to piszę na brudno, bo tak to jakbym je rysowała w zeszycie, to by to nie za fajnie wyglądało, więc muszę to po prostu teraz przepisywać. A trochę tego mam, więc no nie będzie mi się nudzić. Też będę musiała kupić drugą część tego podręcznika z polskiego, bo ten już skończyliśmy. Mam wrażenie, że połowy rzeczy nie wzięliśmy, ale to może dlatego, że to jest też rozszerzenie i podstawa w jednym. Powtarzam teraz materiał na korepetycję z chemii i ogólnie oddzieliłam sobie te kartki tak tematowo, takimi serduszkami, bo nie chciałam na razie ich zszywać, ponieważ właśnie pani mówiła, że będziemy jeszcze coś zmieniać w kolejności, Więc zrobiłam takie serduszka. No myślę, że jestem bardzo pomysłowa. Mam dla Was taką nowinę. Ogólnie to przestałam w takich zeszytach jak na przykład zeszyt od Hitu, Historii, EDB pisać na brudno i przepisywać w domu, bo stwierdziłam, że mi się po pierwsze nie chce, a po drugie te zeszyty i tak mi się nie przydadzą i po prostu tracę czas i piszę to na lekcji. Te notatki wyglądają tak, jak wyglądają, ale no mam w jakiś sposób tam zaoszczędzony czas, więc myślę, że to była dobra decyzja. Tak to mniej więcej wygląda. Będę musiała w ogóle chyba zmienić długopis, bo on jest jakiś taki cienki i nie do końca mi się to podoba, ale no wleciała taka lekka kursywa i no, a wcześniej te lekcje wyglądały coś tego typu, a teraz będę po prostu wszystko pisała tak byle jak bardziej. W sensie, no nie wiem, lekcja tylko będzie się odróżniała. Pokazywałam Wam kiedyś, że kupowałam sobie takie jakby pojemniczki w Ikei na tą moją tablicę i zrobiłam z nimi tak, że wyjęłam to, co nie? I zostawiłam tylko to samo jakby zamykanie, zawieszenie i dałam tutaj tego stworka i mój super kamień, geodę. I nie wiem, prezentuje się to całkiem spoko. Na sam pomysł wpadła moja mama w ogóle, więc to jest kreatywny człowiek. Ale no nie powiedzielibyście, że to jest właśnie od tego, bo tak to po prostu nie wygląda, właśnie za dobrze to wygląda. Często pytacie o moje case'y, więc stwierdziłam, że teraz Wam je pokażę i wyjęłam takie, w których najczęściej chodzę, a raczej mój telefon, wiecie, o co chodzi. No i na samym początku, ten, który mam założony na telefonie, to jest taki właśnie od Roxany Węgiel, z tego co pamiętam. I on jest naprawdę bardzo fajny, tylko szkoda, że się bardzo łatwo rysuje i nie wiem, czy to widać na kamerze, ale są ryski gdzieniegdzie. Więc tak, ale jest naprawdę bardzo fajny. Moja mama go kupiła w CCC, więc tak. Kolejny case jest taki oto z kwiatuszkami i on jest z Shine'a. W ogóle Shein ma bardzo fajne case'y i w większości właśnie mam stamtąd je. I on jest mega fajny, tylko już powoli mi zaczyna żółknieć, więc no nie fajnie. Kolejny również z Shine'a. Taki, on w ogóle ma takie, nie wiem, jak to nazwać, ale tu jest jeszcze na aparat i nie wiem, jakoś się strasznie do tego przyzwyczaiłam i teraz jak mam tego case'a, to tego nie ma i jakoś tak dziwnie się czuję. W każdym razie kolejny case i w nim chyba chodziłam najczęściej. To jest taki przeźroczysty i ma brokacik w sobie, więc no, ale jest już no w porównaniu do tych dwóch i tego mega taki, no widać, że chodzony, co nie? I jeszcze jeden taki case, czyli od Apple'a. Taki, on jest spoko, tylko że jak go wkładam do kieszeni, to wiecie, on się robi na przykład czarny, jak mam czarne spodnie, bo on jest taki jakby antypoślizgowy, w sensie nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, po prostu jest z innego materiału. Tutaj mam pozostałe case'y i ogólnie jakieś akcesoria do telefonu, ale no z tego akurat rzadziej korzystam. Tutaj na przykład mam taki z Bershki i powiem Wam, że on jest jakiś taki, nie wiem, nie podszedł mi za bardzo, więc siedzi sobie tutaj. I też często chodziłam w tym. On jest taki właśnie również z Shine'a I tutaj ma takie zasuwane, ale właśnie mnie to troszkę drażniło, bo jak chciałam szybko jakieś zdjęcie zrobić, to musiałam to odsuwać i w ogóle, więc też w nim na razie nie chodzę. Zrobię Wam tutorial na serduszko, które właśnie miałam w tych kartkach z chemii, bo stwierdziłam, że mogą być o to pytania, a ja to widziałam po prostu na TikToku, więc myślę, że sporo osób też to widziało, ale no nie każdy ma TikToka, więc jak coś to pokazuję. A więc mamy taką oto karteczkę i ją musimy złożyć tak dwa razy na pół. W międzyczasie opowiem Wam, nie wiem, na przykład ten kolejny tydzień, co teraz będzie, to nie jest za ciekawy, bo będę miała sprawdzian z historii, kartkówkę z hitu, to jest już w ogóle jakaś załamka. Będę miała sprawdzian z polskiego i w zasadzie nie wiem co jeszcze, pewnie odpowiedź ustna z polskiego. Z matematyki mamy mieć takie 5-minutówki, więc tak, już pierwszą mieliśmy i to jest na plusa albo minusa i mam pierwszego plusa, więc się mega cieszę, bo to było tak totalnie niezapowiedziane, a no nie wiem, jakoś tak te lekcje z wykresami są dziwne. W każdym razie mamy taki trójkącik i to teraz rozkładamy i muszę tutaj uważać, bo ja mam trochę długie paznokcie i nie chcę sobie przedziurawić tej kartki, tak jak to zrobiłam wcześniej. No i mamy coś takiego i teraz musimy zrobić tak, że jeden róg, ja Wam tutaj pokażę, jak już to zrobię, zakładamy tak o, a drugi do samego końca, w sensie, że wiecie, jeden jest do połowy, a drugi do już samego końca. No i mamy taką dziwną figurę. Miałam mówić, że to jest trapez, ale to raczej nie jest trapez. Matematyka to jest super przedmiot. No i mamy coś takiego i teraz zostały w zasadzie dwa kroki, a więc musimy tą stronę złożyć. Nie jestem dobra w tutoriale, ale musimy złożyć tak o. I żeby to było na środku, bo jak nie zrobicie tego tak na środku, że to się w sensie tak kończy na środku, to Wam nie wyjdzie równe serduszko i wtedy będzie nie za ładne. Ale tak to się właśnie prezentuje. No i jeszcze druga połowa. I właśnie chyba nierówno zrobiłam, więc jest świetnie, a nie, jednak równo. I mamy połowę sukcesu. Teraz wystarczy tylko odciąć te rogi i będzie pięknie. No i tak się prezentuje to serduszko, więc jeśli dotrwaliście do tego momentu i na przykład macie zamiar zrobić to serduszko, to możecie wysłać mi na Instagrama, to ja wtedy dodam to na relację. I to serduszko to jest też taka fajna zakładka do książek, ja nieraz z tego korzystałam, ale jednak wciąż jestem zwolenniczką tych zwykłych takich karteczek z Pepco. Mam zamiar w najbliższym czasie zrobić takie porządne porządki mojej szafy, ponieważ jest wiele ubrań, w których nie chodzę i chcę się po prostu tego pozbyć, więc będę stwarzała tam jakieś outfity z moją mamą, bo ona to w ogóle jak coś wymyśli, to jest hit totalny. Ale tak, więc coś się za niedługo pojawi pewnie na moim Vinted. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy zostanę z dwoma podkoszulkami i trzema bluzami, czy coś.
Ale tak, myślę, że kilku rzeczy się pozbędę. No i myślę, że to będzie już raczej na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, wpadajcie na Instagrama, nazwa Szkieronka. No i widzimy się w kolejnym odcinku, a więc pa pa!